Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Marka.
Chwała Tobie, Panie.
Apostołowie zebrali się u Jezusa i opowiedzieli Mu wszystko, co zdziałali i czego nauczali. A On rzekł do nich: pójdźcie wy sami osobno na pustkowie i wypocznijcie nieco. Tak wielu bowiem przychodziło i odchodziło, że nawet na posiłek nie mieli czasu. Odpłynęli więc łodzią na pustkowie osobno, lecz widziano ich odpływających. Wielu zauważyło to i zbiegli się tam pieszo ze wszystkich miast, a nawet ich wyprzedzili. Gdy Jezus wysiadł, ujrzał wielki tłum, zlitował się nad nimi, byli bowiem jak owce nie mające pasterza, i zaczął ich nauczać o wielu sprawach. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Wszyscy ci, którzy mają jakieś wątpliwości odnośnie odpoczynku wakacyjnego, myślę, że po dzisiejszym fragmencie z Ewangelii Świętego Marka nie powinni mieć żadnych wątpliwości co do tego, że człowiek nie może pracować, jak to mówią, na okrągło. I to przykazanie, pamiętaj, abyś dzień święty święcił, i o tym, jak Bóg odpoczął, przypomina nam o łasce wypoczynku, bo jest to pewnego rodzaju łaska. I przyznam się, że w momencie, kiedy słyszę to wypocznijcie nieco, zawsze przypominam sobie słowa księdza błogosławionego kardynała Stefana Wyszyńskiego, który przypominał nam o tym, że odpocząć to znaczy począć na nowo. Czyli to nie jest tak, że to jest jakieś błogie leżenie i nic nie robienie, ale jest to jakieś działanie, które ma coś nowego wprowadzić w moje serce. I wiadomo, że bardzo często mówimy w ciągu roku, że nie mamy czasu, mamy czas tylko na to i że właściwie wszystko się kręci i musimy tylko przede wszystkim bieżące sprawy załatwiać. Natomiast wydaje się, że właśnie czas wakacyjny, czas odpoczynku może być takim pięknym czasem. Ale z doświadczenia duszpasterskiego, niestety z konfesjonału wiem, że bardzo często bywa tak, że potem człowiek się oskarża, że właściwie mieliśmy bardzo dużo czasu, a gdzieś Pan Bóg został na boku.
Być może, że jedną z przyczyn jest to, że jesteśmy w nowym środowisku. Może to nowe środowisko czasami jest, nie wiemy, gdzie jest kościół, czasami jest tak, że nie za bardzo lubimy w tamtym kościele być. Różne są powody. Natomiast wiedzmy o tym, że zły absolutnie nie zrezygnuje z tego, by ten wspaniały okres wypoczynku, poczęcia na nowo czegoś, doprowadzić do sytuacji takiej, że zrobimy wszystko, tylko żeby tam Pana Boga nie było. A więc wypoczniemy, czyli zadbamy o nasze ciało, zapominając o duszy. Modlimy się zawsze od początku tej pandemii w naszej świątyni o dar zdrowia duszy i ciała. Byśmy, broń Boże, nigdy nie zapomnieli o tym, że owszem, ważne jest ciało i dbałość o to, i że ważne jest, żeby korzystać z nauki lekarzy i psychologów, czy z jakichkolwiek innych nauk, które zmierzają do tego, żeby poprawić nasze zdrowie fizyczne. Ale pamiętajmy, że jednym z podstawowych warunków zdrowia człowieka, myślę tutaj ogólnie, jest przede wszystkim zdrowy duch. Jeśli jeszcze ktoś nie jest o tym przekonany, to wolałbym, żeby się nie przekonywał. Natomiast proszę zaufać tej nauce, którą mówi Pan Jezus. W dzisiejszej Ewangelii, ta Ewangelia kończy się właśnie o tym, przypomina jakby o tym, że jest dobrym pasterzem. Można powiedzieć, że apostołowie wypoczywają, a Pan Jezus nie wypoczywa, bo On mówi: idźcie, wypocznijcie, ale sam poszedł i można powiedzieć dalej prowadził działalność duszpasterską. I zaczął ich nauczać o wielu sprawach. Pamiętajmy, że okres zwykły, czyli ten okres, który jest obarczony, powiedzmy sobie, ornatem zielonym, to jest przypomnienie o nauczaniu Jezusa Chrystusa we wszystkich sprawach, które On przyniósł tutaj na ziemię. Papież Benedykt XVI, o ile dobrze pamiętam dokładnie te słowa, on mówił, że to zadumanie się nad człowiekiem, nad jego istotą, tak naprawdę jest dobrą nowiną. Czyli zatrzymanie się nad istotą naszego człowieczeństwa. Kim ja jestem? Jaka jest prawda o mnie? I zachęcam do tego, aby właśnie między innymi w tym okresie wolniejszym poczytać sobie właśnie współczesnych pasterzy. Oczywiście najlepszym pasterzem jest Jezus Chrystus i najlepiej jest czytać Ewangelię. Ale czasami wielu ludzi mówi, no tak, ale no nic jakoś tak mało albo mało. Czytajmy także albo słuchajmy współczesnych pasterzy, którzy naprawdę głoszą te prawdy, które są nam niezbędne do tego, by budować siebie od strony duchowej.
Spróbujmy zajrzeć na przykład do takiej encykliki Evangelium Vitae świętego Jana Pawła II, czy Veritatis Splendor. Bo akurat ostatnio czytałem te właśnie encykliki. Ciągle na nowo, przecież czytałem je kiedyś kilkanaście lat temu, wcześniej jeszcze. I dzisiaj czytając, można powiedzieć, na nowo mogę nie tyle zrozumieć, bo tego chyba do końca się nie da zrozumieć, ale przyjąć tę naukę, którą Jezus Chrystus chce przekazać mnie, przeze mnie, komuś dookoła, który jest obok mnie. Spróbujmy zobaczyć na przykład taką też encyklikę Benedykta XVI Spe Salvi. Czy ktoś z Was potrzebuje nadziei? Czy ktoś z Was potrzebuje uzasadnienia nadziei? Zajrzyjcie do tej encykliki. To naprawdę jest kopalnia miłości Bożej, która wiedzie człowieka przez nadzieję. Nadzieję nie tanią, nie taką, że o coś tutaj będzie dzisiaj, teraz. Nadzieję, która skieruje człowieka przede wszystkim do jego serca. A dlaczego chcę o tym mówić? Dlatego, że święty Paweł dzisiaj wyraźnie nam mówi o tym, że w nas czasami wstępuje wrogość. Pamiętajmy, że nasze życie czasami jest takie między świętością i między naszym grzechem. I coś świętego i wspaniałego czynimy i niestety czynimy coś złego. A więc między świętością i grzechem. I czasami tak się denerwujemy na siebie, zwłaszcza kiedy na przykład poszliśmy do spowiedzi i nagle w tym samym tygodniu wpadł taki grzech. No nie spodziewałem się, nie spodziewałem się. I co się bardzo często wtedy dzieje? Wpada do naszego serca wrogość. To, o czym mówi święty Paweł dzisiaj. Wrogość między tym, co jest święte, i wrogość między tym, co jest grzeszne. I zamiast tę wrogość skierować gdzie? W kierunku odrzucenia grzechu, to denerwujemy się na siebie, przeklinamy siebie. Bardzo często bywa tak, że jak mnie coś boli, to oczywiście pierwsza rzecz to ja jestem beznadziejna, beznadziejny, nic się nie da zrobić i w ogóle jestem do niczego. I pamiętajmy, że taki styl życia chrześcijanina jest nie do pogodzenia z tym, co głosi nam pasterz współczesny, myślę tutaj święty Paweł w liście do Efezjan. Bo on mówi wyraźnie o tym, że my staliśmy się bliscy przez krew Jezusa Chrystusa, a więc nie dzięki mojemu jakiemuś fantastycznemu spojrzeniu, może jakiejś egzaltacji mistycznej, nie.
Wchodzimy przez krew Jezusa Chrystusa. W lipcu w sposób szczególny w Kościele katolickim przypominamy sobie właśnie tę najdroższą krew Jezusa Chrystusa, bo właśnie przez tę krew mamy przystęp do Ojca, jak również przez Ducha Świętego, o którym mówi święty Paweł. I właśnie Jezus Chrystus zburzył ten mur właśnie poprzez swoją krew. I jak widzisz, że coś się złego dzieje w twoim sercu, to przyjdź do Pana Jezusa, zostaw Mu swoje grzechy, bo to jest pierwszy warunek, bo nie da się rady z grzechem i jednocześnie ze świętością, bo to się nie da tak. Bo czasami niektórzy najpierw muszę sobie sam poradzić, a potem dopiero pójdę do Pana Jezusa. Nie, absolutnie nie. Najpierw trzeba zostawić grzech Panu Jezusowi. W sakramencie pokuty najlepiej. I wtedy idziesz do Pana Jezusa, przyjmujesz Pana Jezusa w Komunii Świętej. Przypominam, że w momencie, kiedy przyjmujemy Pana Jezusa pod jedną postacią, przyjmujemy prawdziwe ciało i prawdziwą krew Pana Jezusa. Czasami mamy możliwość, tak jak u nas w naszej parafii w Wielki Czwartek przyjmujemy Komunię Świętą pod dwiema postaciami, by przypomnieć sobie o tym znaku. Ale to wcale nie znaczy, że tamta Komunia Święta jest ważniejsza. Bardziej chodzi mi o to, żebyśmy pamiętali, kiedy przyjmujemy Pana Jezusa pod jedną postacią chleba, przyjmujemy ciało i krew, która nas obmywa. I warto jest może właśnie w tym lipcu, także w lipcu roku 2024, przypominać sobie o tym, że ta krew mnie nieustannie obmywa. I wierzę w to bardzo głęboko, bo i nie tylko sam doświadczyłem, ale i doświadczenie wielu, wielu ludzi, którzy poddają się niejako obmyciu tej krwi. Pan Bóg czyni cuda. Zaznaczam, nie czyni tych cudów, poza tym, że chleb staje się ciałem w jego ręku kapłan, nie czyni tych cudów kapłan, ale ten cud czyni sam Jezus Chrystus. To jest moja krew za was wylana. Tak to się dzieje. I dobrze by było, abyśmy tę naszą wiarę ciągle rozwijali także i w tym kierunku. By ta wiara się rozwijała, potrzebna jest refleksja, potrzebna jest adoracja. Pomyślmy o tym także i w czasie wolnym. I do tego bardzo serdecznie zachęcam. Dzięki Bogu na naszych wędrówkach wakacyjnych jest wiele kościołów. Czasami wpadamy, zobaczymy pięknie, ładnie. Ale spróbujmy może zatrzymać się i nie te 3 sekundy, 3 minuty, tylko pół godziny zostać przy Panu.
I adorować. Adorować Go tego, który chce zburzyć w moim sercu wrogość, która może się w każdej sekundzie pojawić. I w każdej sekundzie powinniśmy ją szybciuteńko oddać Panu Jezusowi. I najlepiej to robić właśnie mocą Jezusa Chrystusa, ponieważ, tak jak święty Paweł mówi, w swoim ciele pozbawił On mocy prawo przykazań. Czyli można powiedzieć, ten Stary Testament, który nas czasami bardzo, bardzo przytłacza, On pozbawił mocy. Przez co? Przez krew swoją. Ufajmy, ufajmy.